Kolinek!
Jeden.
Let's go! Co tu się dzieje? O, jak miło! Ujęcie z boku. Dzień dobry, dziś witam się z Wami już w Polsce. Jest to pierwszy vlog z Polski. Słuchajcie, jestem dziś u Angeliki na wielkiej metamorfozie. Będziemy farbować włoski, będziemy robić taki, jak to? Ciepły beż czy chłodny beż?
Ciepły beż!
Taki ciepły beżyk, żeby mi pasował później do tych, wiecie, włosów doczepianych, które będę robić znowu 30 grudnia. I no, będziecie widzieć, jaki będzie efekt końcowy. Jeszcze Angelika, jakbyś mogła pokazać, nagrać przed, od tyłu, bo nie jestem w stanie pokazać, żeby dziewczyny mogły sobie zobaczyć, czy tam chłopaki, nie wiem, kto to ogląda.
Dobra. Je, ale to na kamerze widać. A daj tak do tyłu bardziej.
Tak. Top. Top. Proszę bardzo, kochani. No to już mam odrost na pół głowy. W ogóle tył jest tak jakby cały czarny, nie? Zobaczcie, jakie ładne, jak to się nazywa?
Nasz jarmark.
Zestawy prezentowe, mega.
Aha, to <laughs> boksy prezentowe.
I będę testować właśnie tą markę Nashi. To są produkty z olejkiem, nie? Arganowym.
Na bazie oleju arganowego i oleju lnianego.
Na bazie oleju. O, właśnie, tego moje włosy potrzebują. Wzięłam sobie maskę, taki filler terapii, to jest, miałam robiony zabieg, laminację i to właśnie powoduje, że ta laminacja dłużej się utrzymuje, nie?
Laminacja.
Tak podtrzymuje ten efekt.
Podtrzymuje efekt dokładnie.
Który będziemy testować. A, i wzięłam sobie piernikową tą odżywkę, jak pięknie pachnie, to jest taka limitowana edycja. Także będziemy testować i uwaga, uwaga, pokazuję Wam teraz efekt końcowy, dziewczęta. Zobaczcie, jak pięknie. Taki beżowy, mega naturalny odcień blondu. I w takich włosach ja się czuję właśnie najlepiej. Nie robiliśmy żadnych pasemek, żadnych takich, wiecie, różnych kolorów na głowie, tylko chciałam jeden taki ładny, naturalny odcień blondu i jestem naprawdę mega zadowolona. Wow. To jest mój kolor, zdecydowanie. Jeszcze pokażę od tyłu, jak moje włoski się prezentuje. A te włosy po tej laminacji, słuchajcie, to jest po prostu jakiś kosmos. Takie mięciutkie, takie mięsiste. <laughs> Sztos. Ujęcie z boku. Pięknie. Wróciłam do domciu. Pokażę Wam, co sobie jeszcze kupiłam u Angeliki. Są to produkty Nashi. Jest to, już mówiłam w sumie, nie? Włoska firma na bazie arganowym i tak dalej. Co tutaj mam? Będziemy testować, nie mogę się doczekać.
Mam tutaj maskę do włosów, oczywiście, logiczne. Mam tutaj to, o czym mówiłam właśnie, takie serum, maska, którą nakłada się na włosy właśnie po tym zabiegu laminacji włosów, żeby dłużej się po prostu ten zabieg utrzymywał na włosach. I tutaj mam odżywkę, która pachnie piernikiem, ale nie wolno mamie zabierać. To jest od mamuni. To jest od mamuni, kochani, no. I co? I mam jeszcze na prezent, już wam pokazuję, też z Nashi, taki zestawik prezentowy. Zobaczcie, jak to pięknie w ogóle jest zapakowane. O. No i tyle w sumie. Dzień dobry, kochani, dziś drugi dzień nagrywania, dziś Wigilia. Wczoraj wam mało nagrywałam, dzisiaj też zbyt wiele wam chyba nie nagram, ale wiecie, postawię po prostu statyw i samo się będzie nagrywać. Dziś, wiecie, jest Wigilia, czyli spędzamy ten dzień z rodziną. Pierwszy będziemy tutaj u mnie, później jedziemy na chwilkę jeszcze do mojego dziadka i na koniec do Sławka. No i później tutaj jeszcze z powrotem do mnie, do rodziców i tutaj będziemy finalnie spać. Zobaczcie, jak moja mamusia wszystko już pięknie przygotowała. W tym roku klimat taki cukierkowo-różowy, coś w tym kierunku. Zobaczcie tutaj, jak pięknie wszystko. Tak, tutaj mamy też cukiereczki. O, moja mama śpiewa w tle. Zobaczcie tutaj, jak pięknie. O. Ślicznie. Tutaj mamy prezenty i będziemy jeść. Ja już się nie mogę doczekać. Uszka to jest zdecydowanie mój faworyt, jeśli chodzi o taką wigilijną kolację właśnie. I pierogi, wiadomo, i no, kapustka zasmażana. Tu jeszcze nosisz?
No jeszcze noszę, widzisz.
Już się nie mogę doczekać, mama.
Jeszcze się nosi.
Nie mogę się to... A to jest dla Colina? A, i on mówił, że to jest telewizor.
To jest telewizor.
Colin, moja mama z moim tatą sobie kupili telewizor teraz tam do łazienki. I jak leżycie w wannie, to możecie oglądać telewizor. I Colin sobie, wiecie, leży w wannie i ogląda Minecrafta. I on sobie uroił, że to jest na pewno ten telewizor. A co to jest? Ten tor.
Nie, to jest taka półeczka na auta z tego.
A, dobra. Mamo, mogę jednego tego uszeczko?
Uciekaj mi stąd, to tyś już chyba z każdego talerza powybiera.
Nie!
Mi się tak...
Dopiero...
Ej, kasa pod talerz. O matko kasa.
Kasa. Tutaj zobaczcie, brama, żeby bliźniaki nie wychodzili. O, jak miło!
Jakoś się uparł ciebie, co? To Milan?
Ja go nie lubię bardzo, tak.
Milanek się uparł.
Dawaj ty,
Colin.
No nosimy, Colin, spokojnie. Już tyle wytrzymałeś.
Jeszcze ci zostało dwa kawałeczki.
Spoko.
Uwaga, dziecko pod tym.
Aha, Gdzie to?
Ej, dziecko tu idzie.
Kto to tu idzie?
Pomogą, nic nie ma.
Co tam jest?
Coś ciężkiego.
Coś ciężkiego?
Co to jest? Czekaj, musisz podnieść z jednej strony.
No.
Co to jest?
Chodź tu, Milan.
Odwróć.
Bo to tak idzie. Milanku, Lianku.
Co to jest?
Co to jest?
Hot Wheels?
Jo.
Woohoo! Szczęśliwy!
Co to jest?
Ej, Milan, Milan sobie robi samo ten.
Ale to jest Liam.
Bo sąd mówisz.
Dać jeszcze?
On wybiera jego.
Pokaż, co to jest.
Składa.
A, to jest taka półeczka i tu wszędzie się wkłada autka Hot Wheelsy.
A, Hot wkłada.
To nie musimy na razie tego otwierać, bo w Polsce tu i tak nie mamy Hot Wheelsów. Do Holandii to weźmiemy.
Będziesz nosił, dobra? Wiktoria, daj mamie.
Dla mamy? Czekolada?
I co tam
Czekolada?
I co?
Nie wiadomo.
Dziękuję bardzo.
No, musisz zobaczyć.
Co to jest?
Kasa tam jest!
Brawo!
O nie, tam kasę dostałeś?
To masz ode mnie.
Aleś kasy dostał,
I co teraz z tą kasą zrobisz?
100 euro.
100 euro?
Ale zobaczyłeś, że to seta.
Wow.
A co teraz z tą kasą będziesz robić?
na boczek.
Włącz se, albo,
Powiedz mi.
Daj se do kapsy.
albo z powrotem se, Colin, włóż to tu i to będziesz miał tutaj. Włóż sobie to tu.
Daj se do kapsy.
Daj se do koperty i włóż se wszystkie prezenty tutaj, co tu dostałeś. I ci to zabierzesz do pokoju. Włóż sobie i to będzie w pokoju, no. I to, co tam dostałeś, sobie włóż.
Masz. Który ty jesteś? To nie to.
No i to
Prezentu.
To jest od mamy.
No raz coś do prezentu.
Chodź do babi.
Dla mnie?
No to jest No.
Dawid, on przebiega.
Prezenty.
Ja nie wiem, czy jest
Co to jest?
Mamo? Ja cię. Ale babcia będzie miała układać kwiatki.
A co to?
Jak to? Fajnie to wygląda.
Ciekawe, co
Ja cię. Wow.
Ja cię, ale ekstra buty do szkoły.
No chłopie, Ale ładne.
Ekstra.
Chłopak a skacze 2 metry do góry.
Coli, to są Air Force'y
Ale mega. Ja bym też taki chciała.
Ja też bym chciał taki. To tata sobie weźmie.
Nie!
No bierze.
On wyciąga spod
Ale będziesz miał do szkoły
Dobry.
To są twoje?
Ale fajne.
Widzisz, pożyczyłam sobie do szkoły.
Czekaj, a to co to?
Nie wiem.
Babcia, będziemy dzisiaj układać.
Wow, no widzisz.
Będziemy układać.
Babcia chyba też dostała Lego.
Daj tatowi. Daj tatowi. Tata ci to włoży, Kolinku, tu do tej torby.
Pilot, hurra!
Ale śliczne prezenty. Kolin.
Ona nagrywa, a ty z ciastem.
Kto nagrywa?
Wiktoria.
A ja...
Klaudia pół tortu.
Klaudia z tym ciastem.
Ja chyba lichę!
Wow! Kto mi kupował prezent?
Co to jest?
Co to tam ciastko?
Jesteśmy na lodowisku, hurra! To jest w sumie pierwsze lodowisko Colina. Jest! Tak będzie bezpieczniej. Colin! Kolinek! Przepraszam, przepraszam, ja nie do końca wiem, co tutaj się dzieje w ten drugi dzień świąt. Ale Sławomir i Ramon stwierdzili, że będą morsować dzisiaj.
Już my morsowali dwa razy.
Mamo, co o tym sądzisz?
No podziwiam ich, no.
Dobra, czekajcie.
Bo ja bym nawet do tego jacuzzi dzisiaj nie weszła.
Mamo, słuchaj, czy się Milan nie obudził jak coś, bo on dzisiaj spał trochę za długo.
Poproszę jedynie o buty, bo ja tam nie umiem dojść. Bo mi odmarzają stopy.
Klapki, to też sobie klapki.
Mi odmarzają stopy.
Tam są jakieś klapki.
Jak tam dochodzę, to odmarzają stopy.
Chłopaki psychicznie się nastawiają. O, psychicznie się chłopaki nastawiają, żeby wejść tam.
Ja się czuję, jakby oni byli na jakiejś olimpiadzie i stoję z kocem, Klapki przygotowuję, stoper trzymam.
Tak, Nikola. Co ty gadasz? Czekaj, ej, weź mi zapal tym lampką. Jak to tam wygląda, Nikola, to ich morsowanie.
Połowa wypłynęła.
Trawa zamarznięta, a ci morsują. Weź zaświeć. Morsują chłopaki. Nie, no co ty, nie ma opcji, nie. To nie jest na moją psychikę.
Minus 3.
Minus 3? Czekajcie, zobaczcie. Chłopaki. Dalej nie wyszli. Przygotowują się psychicznie.
Oni się rozgrzewają tak zwanie.
Jest, lecimy, idą. Nikola, robimy.
Ja stoper muszę trzymać.
Włącz lampkę, włącz lampkę.
Jak?
No, zaklamp.
10 mam rzeczy na raz.
Dobra, zaklamp, szybko zaklamp.
Nie, geen zaklamp.
Jawel, zaklamp.
Hier, masz, ja tu mam wszystkie telefony, człowieku.
Na plaży.
Bo to się marzy.
Nikola, robimy.
Statkiem piękny.
Bardziej bu to brzmiało niż wu.
Proszę włączyć stoper, jak wyjdziemy, bo będziemy sobie teraz z Ramonem liczyć.
Nie wiem, czy zdążycie, bo za w ogóle załączyć stoper.
Ile sekund, ile minut, ile godzin będziemy się tu kąpać.
O Jezu, Sławek, ty się dobrze czujesz w ogóle, gościu?
Nie. Dawaj, Ramon, czekam na ciebie jako Spider-Man, ale teraz jest cieplutko.
O, fajnie, nie?
Już?
3, 2, 1.
Jezu.
Proszę włączyć stoper. 3, 2, 1.
Let's go.
Oddychajcie, bo ja nie umiem reanimacji.
Oddychajcie. Ja też nie.
Oddychaj, proszę cię. Oddychaj.
Oj, zaczyna mnie piec już nogi.
A jak będzie źle, to rycz.
Ale wy słodko wyglądacie.
Dobra, ja już kończę. 3, 2, 1.
Let's go! Let's go!
No, 30 sekund, prawie, prawie mieliście.
Ja się kręcę.
Jezu. Nie chcę nawet się odzywać, nie? Sławek, jutro nie wstaniesz z łóżka, tak ci chciałam tylko powiedzieć.
Tego nawet nie czuć.
Nie no, co tu się dzieje?
Było dobre.
Mikołaju, żegnamy się na dzisiaj.
Patrz, jest lód normalnie nawet.
Jest zimno. Goodbye. Tak, teraz grzaniec. Rozgrzanie.
Zamykajcie.
Zamykajcie, chłopcy.
Oni już nie mają mózgu.
Wymroziło im mózg.